Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Skrzypollfn. Dzisiaj będziemy sobie robić, pokazuję moje edity i budowanie part 3, więc nie zapomnijcie zostawić suba i lajka, bo mało procent z was subskrybuje, a ogląda, no to przydałoby się jeszcze, no co, no daj tego subika, daj. Już nie komentuję, ile jest stałych widzów, więc proszę, zostań na tym kanale chociaż, nie wiem, przez 5 minut, przez cały film oglądnij. Będę naprawdę zadowolony z ciebie, jak mnie wysłuchasz, naprawdę. Dobra widzowie, to ja będę se edytował budowlę. Wy możecie oceniać w komentarzu, mi to nie będzie naprawdę, naprawdę nie będzie dla mnie to wrażliwe. Ej, powiedz widzom, żeby subskrybowali.
Widzowie, zostawcie suba dla Skrzypolla.
No więc posłuchajcie się go i też subskrybujcie. Dobra, to już wam pokazuję. Glutek, pożegnaj się. Dobra, teraz ściana. Dobra, to teraz sobie zrobimy free builda. Dobra widzowie, więc oceniajcie sobie w komentarzach, mi to nie będzie sprawiało jakiegoś bólu, jak napiszecie mi złą ocenę. Naprawdę, możecie oceniać jak chcecie, ale bez przesady, ok? Nie wyzywajcie, nie wyzywajcie. Jak ktoś chce, to może ze mną 1 na 1. Będę nawet szczęśliwy, że ktoś będzie chciał ze mną 1 na 1. Oczywiście też możecie mi dawać jakieś wskazówki, co mam poprawić, czego nie. Możecie mi dawać, nie wiem, jakieś informacje, co źle robię i tyle. Jakby co, to zachęcam Was też do oglądania wcześniejszych materiałów, gdzie nagrywałem pierwszą część, drugą.
I możecie ocenić w czasie roku, jak mi się zmieniły edity, budowanie. Więc widzowie, dziękuję dzisiaj za oglądanie odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie, bo zostało chyba 13 subskrypcji do 1000, a na 1000 coś myślę, że będzie jakiś live z gry, jakiej będziecie chcieli, co nie? Ale żeby wszyscy byli. Myślę, że to gdzieś zaplanuję. No i bądźcie cały czas na tym kanale, bo na pewno będzie się więcej działo na te 1000 subskrypcji. Dzięki widzowie, subskrybujcie, lajkujcie, żebyście nie skończyli jak ten glutek. I nała!